Szczęść Boże, posłuchaj dzisiejszej Ewangelii. W mieście w Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się Jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: Czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boży. Lecz Jezus surowo mu rozkazał: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął go targać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, także jeden drugiego pytał: Co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Bardzo jestem ciekawy, co dokładnie wtedy Jezus mówił, jak wyglądała Jego nauka, Jego kazanie, homilia, konferencja, jakie emocje miał Jezus, jakie słowa padły, jaki miał wyraz twarzy, w jaki sposób patrzył. No tego się nie dowiemy, ale dowiadujemy się z tej Ewangelii dzisiaj, że ci, którzy Go słuchali, zdumiewali się Jego nauką, bo uczył ich inaczej, inaczej niż uczeni w piśmie. I to jest to, co mnie najbardziej zatrzymuje, że oni się zdumiewali Jego nauką, że tam było coś więcej, że to nie było zwykłe gadanie, posługiwanie się Słowem Bożym, bo tak trzeba albo chce na nim jakieś korzyści osiągnąć, ale za tym słowem szła rzeczywistość, szła zmiana życia. Potem to widać choćby w tej scenie uzdrowienia opętanego. I to słowo zdumiewali się bardzo mnie zatrzymało. No i sobie troszeczkę poszukałem i w jednym z komentarzy znalazłem takie coś. Przeczytam tobie. Wielkim zdumieniem napawał słuchaczy sposób nauczania. Może tak wielkie zaangażowanie Jezusa w to, co mówił, niż sama treść nauki. Marek nam jej nie relacjonuje, podkreślając wyłącznie zdumienie słuchaczy. Słowa zdumiewali się, ekplesomai greckie, Marek używa w swojej Ewangelii tylko w odniesieniu do postawy słuchaczy Jezusa. Pochodzi ono od słowa greckiego plesso, uderzać, razić. Słuchacze byli więc uderzeni tym nauczaniem. Źródłem tego zdumienia jest odkrycie, że oto pojawił się nauczyciel, który naucza z innym autorytetem niż uczeni w piśmie. Jezus mówi we własnym imieniu, przeciwnie niż faryzeusze. On sam jest autorytetem, który ma moc dawać nowe wyjaśnienie prawa, bowiem uczeni w prawie często wypaczają zamysł Boga. Dlatego też uderza z mocą w człowieka i budzi jego zachwyt.
I pomyślałem sobie dzisiaj tak, że potrzeba w życiu wiary takiej ciągłej <clears throat> autorefleksji, czy po prostu refleksji tego, co się słyszy. E, czy ten, kto mi głosi Boże Słowo, robi to w mocy Jezusa, czy tak jak uczeni w Piśmie, wypacza Boże Słowo, żeby osiągnąć jakieś korzyści, e, żeby siebie samego tylko zadowolić. Że to jest bardzo potrzebne, ponieważ no przynajmniej ty, jeśli słuchasz tego komentarza, no to słuchasz różnych komentarzy, homilii, słów, czy z ambony, czy z YouTube'a, teraz mnie słuchasz i potrzeba nieustannej refleksji, czy to, co słyszę, rzeczywiście mnie przybliża do Jezusa, czy mnie od Niego oddala. Wiecie, żeby nie bać się tak bardzo osobiście też weryfikować, że w Kościele to jest bardzo potrzebne, ponieważ nie każdy, kto posługuje się Bożym Słowem, prowadzi mnie do Bożego pokoju, do Bożego serca. Ufam, że ja to robię. Nie mówię, że na pewno, ponieważ moje słowa też musisz reflektować, czasem poddawać wątpliwość, bo ja nie jestem Jezusem. Staram się głosić Jego Słowo, to co sam przeżywam i co sam reflektuję, modląc się tym Słowem, ale trzeba ciągle rozeznawać, wiesz, żeby się nie dać zapędzić w kozi róg. Ta różnica między głoszącym Jezusem a uczonymi w prawie, którzy wypaczali Boże Słowo, rozbijała się o, myślę, efekty, rozwijała się o owoce. Głoszenie Jezusa sprawiało, że człowiek czuł się uderzony, przemieniony, zachęcony do tego, żeby dbać o relację z Bogiem, a uczeni w prawie, jak to w innym miejscu Ewangelii Jezus im wytykał, narzucali takie ciężary na ludzi, których sami nie dotykali, że ci ludzie zamiast doświadczać wolności, to doświadczali jakiegoś uciemiężenia, nerwicy, czegokolwiek. Nauką Jezusa ludzie się zdumiewali, bo ta nauka była naprawdę realna, odnosiła się do życia, przynosiła konkretne owoce. Po co słuchać Ewangelię i jej wierzyć, jeśli nie potrafię jej konkretnie przełożyć na codzienność? Jeśli nie widzę, że ten, kto ją próbuje głosić, sam ją jakoś tam żyje. Ciągle trzeba weryfikować, bo kaznodziei dzisiaj jest multum. I w internecie, i w realu. Nie każdy jest wart zaufania, chociaż nawet takim czasem byle jakim kaznodziejom Pan Bóg się potrafi posłużyć, nawet jeśli sam jest głupi, to Pan Bóg potrafi się nim posłużyć. Ale w każdym razie zapraszam Cię do tego, żeby się ciągle reflektować. Czy słowo, które słyszę, uderza mnie, razi w taki pozytywny sposób, że mam ochotę zrobić coś więcej, zmienić swoje życie. Ci ludzie zdumiewali się nauczaniem Jezusa, bo za tym szły konkrety.
Ważne, żeby też w twoim słuchaniu, to już jest ostatnia myśl, w twoim słuchaniu Jezusa też szły konkrety. Ewangelia naprawdę przemienia życie, jeśli człowiek chce dać jej szansę. Więc nie bój się też konkretów. Tak mówię ogólnie. Dobra, to to, co chciałem dzisiaj tobie zostawić i cię błogosławię w tym, co dzisiaj przeżywasz, czego pragniesz, co tam się u ciebie dzieje. Niech cię błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Dziękuję ci za wysłuchanie, za bycie na tym kanale, za każde słowo, lajka, subskrypcję. Zostań dłużej i czerp, jeśli uznasz, że to ci pomaga. Trzymaj się. Cześć.